So I'm gonna speak about the promises of God and, um, ways that we can connect with these promises.
Dzisiaj chcę porozmawiać z Tobą o Bożych obietnicach i o tym, jak możemy się z nimi łączyć.
So
Niestety często sprowadzamy wiarę do samego wyniku, do tego, co chcemy zobaczyć w naszym życiu. Cały czas patrzymy na zewnątrz, na to, co dzieje się na zewnątrz i myślimy, że to Bóg ma nam coś przynieść. On ma przynieść nam uzdrowienie, rozwiązanie problemów finansowych albo pokój, którego tak bardzo chcemy doświadczać w relacjach. Cały czas skupiamy się na efekcie końcowym i wierzymy, że właśnie na to musimy mieć wiarę, żeby coś się wydarzyło. Ale kiedy zagłębiamy się w Boże Słowo, widzimy tak naprawdę, że wszystko ma swój początek. I tym początkiem, tym miejscem, od którego wszyscy powinniśmy zacząć, od którego wszyscy powinniśmy wyjść i w którym powinniśmy się zakorzenić, któremu powinniśmy się oddać i całkowicie zanurzyć w, jest to, że Bóg jest dobry. To jest fundament. Wszystko zaczyna się od uznania tego fundamentu. Musimy wierzyć w to, kim On jest, że On jest dobry, że kocha nas, że jest naszym Ojcem. Kiedy mówimy, że On jest dobry, to uwzględniamy oczywiście Jego charakter, Jego naturę. I to właśnie te cechy, te cechy Boga sprawiają, że możemy prowadzić najlepsze możliwe życie. Ja muszę w to wierzyć. Muszę to w sobie ugruntować. Muszę dojść do miejsca, w którym nic nie jest w stanie mnie przekonać, że jest inaczej. Bóg się nie zmienia. On jest dobry zawsze. To, o czym mówię, odnosi się do tego, co czytamy w liście Jakuba jeden siedemnaście. A Bożym celem dla nas jest to, żebyśmy mogli doświadczać tego samego życia, które On sam ma, czyli zmartwychwstałego życia, życia pełnego mocy zmartwychwstania. A ta rzeczywistość, jak już kiedyś mówiłem, jest wyrażeniem Jego imienia. Ta rzeczywistość to wyraz Jego natury. To właśnie odziedziczył Jezus. No więc od czego zaczynamy? Tak jak już powiedziałem, musimy wiedzieć, kim jest Bóg. W liście do Hebrajczyków w jedenastym rozdziale, szóstym wersecie napisane jest, że musimy wierzyć w to, kim On jest, że On jest tym, za kogo się podaje i że nagradza tych, którzy Go szukają. To nie chodzi tylko o to, że On istnieje, ale że jest taki, jakim mówi, że jest.
I tutaj znowu wracamy do Jego imion, a one są niezmienne. No więc pierwsza rzecz, od której zaczynamy, to to, że musisz naprawdę poznać Boga i mocno osadzić się i ugruntować w tym, jaki On jest. I po drugie, musimy naprawdę wiedzieć, co Jezus zrobił na krzyżu, czego On dokonał na krzyżu. Kiedy mamy te dwie rzeczy jako pewny fundament, możemy dopiero wtedy ruszyć dalej. Dopiero wtedy możemy sięgnąć po obietnicę. Dopiero wtedy mogę ją świadomie wybrać. No bo czym ona jest? Obietnica to zawsze końcowy rezultat, ale nie szukam jej na zewnątrz. Chodzi o to, żeby ją ustanowić wewnątrz siebie. Jeśli wybieram jakąś konkretną obietnicę, to ona nie jest czymś osobnym, jakoś odrębnym od Boga. Nie. Ona jest częścią Boga, częścią Jego bezwarunkowej miłości, częścią Jego charakteru, natury. Nie da się jej oddzielić od Niego. Tak jak imię Boga, które jest wyrazem Jego natury, która jest stała i niezmienna, na przykład to, że On jest zwycięzcą, to, że On jest pokojem, to jest coś, co nigdy się nie zmienia. Tak samo obietnice, one są niezmienne i my musimy w to uwierzyć. I co dalej? Jaki kolejny krok jest przed nami? No, musimy wierzyć, że to coś, co powiedział Bóg, że to rzeczywiście się stanie. To, co wypowiedział ten, który jest niezmienny, jest niezmienne i stanie się rzeczywistością. Tylko rzecz polega na tym, że to się nie dzieje automatycznie. To się nie przydarza z automatu, przypadkowo, czy jakoś od tak sobie. To coś, w co muszę uwierzyć całym sercem, ja muszę do tego przekonać swoje wnętrze. Po prostu nie wydarzy się to samo. Muszę przekonać moje serce. I tu niestety często blokujemy się. Czasami mówię, że w tym miejscu potrafimy utknąć i nie potrafimy ruszyć z tego miejsca. Dlaczego? Bo nie wiemy, jak zaufać Bogu w samym procesie. Nie wiemy, co to znaczy ufać Mu w tej drodze. To trochę jak z poszukiwaniem skarbu. Ludzie uwielbiają te historie o poszukiwaniu skarbów. Ty sam pewnie widziałeś filmy i seriale o, o tym, jak ludzie ruszają w podróż, żeby odnaleźć jakiś skarb. A to zatonął jakiś statek i ktoś wyrusza w podróż do zaginionego skarbu, albo na jakiejś wyspie gdzieś ktoś wie, że tam gdzieś ukryty jest skarb i przemierzają świat, żeby dotrzeć do tego skarbu, do tego złota.
No więc właśnie do tego chciałem nawiązać. Kiedy już wiesz, że skarb istnieje, to chcesz zdobyć mapę, która cię do tego miejsca zaprowadzi. Nie możesz po prostu założyć, że gdzieś tam jest skarb i no, liczyć na to, że go znajdziesz bez żadnych wskazówek, jakoś bezwysiłkowo. Wyjdziesz z domu, pojedziesz i jakoś ci się uda i jakoś nagle na niego wpadniesz. No wiesz, że tak to nie działa. I to, o czym ci mówię, jest bardzo ważne, bo właśnie tutaj niestety kryje się problem. Ponieważ ta droga, którą wybieramy, to właśnie mapa. Droga, którą wybieramy, sprawia, że gubimy się i nie docieramy do skarbu. Ta droga jest właśnie naszą mapą. W Ewangelii Mateusza w siódmym rozdziale i trzynastym wersecie napisane jest: wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna droga, która prowadzi do zguby, a wielu przez nią wchodzi. Zauważ, wielu, wielu idzie w stronę zguby. Słowo ciasna czy wąska w tym fragmencie oznacza po prostu mała. Jezus mówi, mała jest brama, a z drugiej strony szeroka jest brama. Żeby poruszać się w Bożej obecności i zacząć Go doświadczać, muszę rozumieć, że istnieje konkretna droga. Konkretna mapa, która prowadzi mnie stąd, gdzie teraz jestem, do miejsca, gdzie obietnica się urzeczywistnia. I właśnie te Boże obietnice w każdej sytuacji pomagają mi przechodzić przez codzienne problemy, z którymi się mierzę. No dobrze, powiedziałem, że jest mapa, ale o co dokładnie chodzi? Chcę to wyjaśnić najprościej, jak tylko się da, bo ludzie często się gubią, kiedy mówimy w ogóle o Bożych obietnicach. Żeby przejść z miejsca, w którym teraz jestem, do momentu, gdy Boża obietnica staje się rzeczywistością, muszę pokonać sporo przeszkód. Problem zaczyna się, gdy sięgam po mapę. Bo jaka mapa przychodzi mi do głowy jako pierwsza? No, najczęściej ta, którą mam w głowie, a którą wyrysowała mi religia. Czyli wszystko, czego mnie nauczono. Jak powinienem się modlić, co dokładnie muszę zrobić, jakie duchowe rytuały odprawić. Muszę walczyć z diabłem, może modlić się coraz głośniej, może intensywniej. A jeśli nie kieruję się tym, co religia mi narzuciła, to mam swoje własne wyobrażenia i chcę, żeby obietnica spełniła się w określony sposób, taki, który mi pasuje, który wydaje mi się wygodny. Często wracają wtedy schematy wyniesione z mojego kościoła czy wspólnoty. Jeśli wychowałem się w określonej denominacji, to sposób, w jaki mnie uczono myśleć o Bogu, staje się dla mnie mapą prowadzącą do Jego obietnic.
Ale mapa może być też formą legalizmu, czyli przekonania, że muszę zrobić coś konkretnego, żeby Bóg mi coś dał. Mogę to robić świadomie lub podświadomie. Wierzę, że jeżeli odpowiednio się zachowam, wykonam właściwe kroki, to wtedy coś dostanę. A jeśli próbowałem tego wiele razy i to nie zadziałało, to mogę popaść w drugą skrajność, w liberalizm. I wtedy zaczynam myśleć, no dobra, tak naprawdę to jestem zbawiony, jestem pod łaską, więc nie muszę nic robić. Wszystko samo się wydarzy, bo Bóg mnie kocha bezwarunkowo. On mi to da. No więc skoro w tej pierwszej logice każde moje działanie byłoby próbą zasługiwania na coś, no to skoro nie chcę opierać się na uczynkach, no to po prostu czekam. Jak robiłem, to nie działało. No to teraz nie będę nic robić. Może to zadziała. No bo <laughs> już widzę, że wtedy to były martwe uczynki, to teraz nie będzie uczynków. I właśnie o to mi chodzi. Mamy w głowie mnóstwo różnych map, które pojawiają się nam w głowie, kiedy myślimy o tym, że chcemy dotrzeć do obietnic, które Bóg ma dla nas. Od momentu, gdy zaczynam wierzyć w jakąś obietnicę, do momentu jej spełnienia, pojawia się wiele różnych myśli i przekonań na temat tego, jak to powinno przebiegać i kiedy ona ma zadziałać. Prawda jest taka, że wszystkie obietnice są dla mnie. To fakt. Nie muszę na nie zasługiwać, bo one są już moje, ale, ale zawsze jest jakiś proces dochodzenia do ich spełnienia. Liberalne podejście mówi, nie muszę robić nic, wszystko jest moje, to po prostu się stanie. I ludzie z takim podejściem myślą, że Bóg jest suwerenny i On sam zadecyduje, co i kiedy dostanę. A dlaczego miałby tak On decydować? No bo przecież jesteś narodzony na nowo. To chyba wystarczy. Oni mówią, to Bóg mnie wybrał, dlatego ja doświadczę Jego obietnic. Powiem Ci, widziałem takie postawy i takie podejście bardzo często w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, ale jeszcze nawet na początku dwudziestego pierwszego wieku. Może teraz też się zdarzają takie osoby i postawy, ale wtedy tego było naprawdę dużo. I na przykład przekładało się to na to, że powiedzmy, jeśli ktoś szukał pracy, wysyłał C V, żeby dostać tą pracę, nieważne jakie miał doświadczenie, co wcześniej robił, co sobą prezentował, jego myślenie było takie: jestem narodzony na nowo, mam Bożą przychylność, Bóg mnie wybrał, więc spełni się każda jego obietnica. Ale potem okazywało się, że ten ktoś nie dostawał tej pracy. Wybierano kogoś innego, nawet kogoś niewierzącego. I wtedy zaczynało się zamieszanie. Jak to? Dlaczego tak się stało? I żeby to sobie jakoś wytłumaczyć, pojawiały się twierdzenia w stylu: widocznie ta praca nie była dla mnie. Bóg ma dla mnie coś lepszego. On wie wszystko. On tak chciał.
I tak to sobie usprawiedliwiali. Ale ten sposób myślenia wynikał właśnie z takiego liberalnego podejścia do wiary. I do tego zmierzam. Każdy ma swoją, że tak powiem, mapę, czyli swoją drogę do obietnicy. Katolicy mają swoją mapę, baptyści mają swoją, prezbiterianie mają swoją, zielonoświątkowcy swoją, świadkowie Jehowy swoją. Każdy ma jakieś swoje wyobrażenie o tym, jak dojść do Bożej obietnicy. Gdzie jest problem? Kiedy usłyszymy o Bożej obietnicy, nasza pierwsza reakcja i najgorsza jednocześnie, to to, że chcemy przejąć kontrolę nad całym procesem. A proces to właśnie ta mapa, o której mówimy. Zaczynamy stosować jedną z tych map. A jeśli nikt nie da ci gotowej mapy, no to wtedy tworzę swoją własną. Tak to działa. I mówię sobie, to mi się wydaje słuszne, albo czuję, że powinienem zrobić tak i tak. W momencie, kiedy zaczynam kierować się takimi myślami, to tak naprawdę sam decyduję, jak wszystko ma wyglądać. To ty decydujesz, jak ma wyglądać droga i sam tworzysz swoją mapę. I jak tylko zaczniesz to robić, stajesz się swoim Bogiem. Ponieważ to ty decydujesz, jak coś ma przebiegać i zadziałać. Jak tylko zaczynasz myśleć, to wydarzy się tak i tak. Wydaje mi się, że to jest dobre, że to jest to. Czuję, że tak ma być. Stałeś się właśnie Bogiem sam dla siebie. I ty jesteś tym, który decyduje. I teraz tak. Nie chciałem się tym dzielić, zwlekałem z tym, ale teraz naprawdę cieszę się, że to robię. I powiem ci, nie ma jednej gotowej mapy prowadzącej do Bożych obietnic. Istnieją drogowskazy, tak, ale nie dostaniesz szczegółowego planu założonego z góry, czy mapy od wyjścia z domu do miejsca, w którym znajduje się skarb. I to jest bardzo ważne, że nie ma jednej gotowej mapy. Jest ważny powód, dla którego tak jest. Bo zobacz, w prawdziwym życiu ktoś przychodzi do ciebie i mówi: najpierw to zrób to i to, potem powiedz to i to, tylko upewnij się, że mówisz to w taki i w taki sposób. A potem pomódl się tak i tak. A na końcu zobaczysz, że otrzymasz obietnicę. Ale tak to nie działa. Tutaj nie ma czegoś takiego. Jeśli mój umysł zaczyna w ten sposób myśleć, to znaczy, że przejąłem kontrolę. A przecież technicznie rzecz ujmując, Boża obietnica już do mnie należy. To nie jest coś, co muszę zdobyć. Więc tak, technicznie obietnica jest już twoja. Jedyne, co teraz robię, to uczę się wrastać w nią. Kiedy mówię, że wrastam w nią, to tak naprawdę przyswajam tą obietnicę. Mam na myśli, że każdego dnia rozwijam się w niej. Coraz bardziej widzę siebie w tej obietnicy właśnie.
Dostosowuję swoje myślenie, swoją wiarę do tego, co już zostało mi dane. Moje serce musi się w niej umocnić, uchwycić ją, myśleć o niej, wpatrywać się w nią, dostosować się do niej. Ok? Dostosować i dostroić przekonania mojego serca do tej obietnicy. Robię to, aby doświadczyć obietnicy, która już oczywiście została mi dana. Bo widzisz, ta obietnica już teraz jest moja. Technicznie rzecz ujmując, została mi dana na każdy moment mojego życia. Ale ja chcę ją naprawdę przyjąć, uczynić ją swoją. Nie tylko jako coś, co jest teoretyczne, ale jako coś, co jest realne, coś, co mogę przeżywać. Chcę jej doświadczać tu, gdzie jestem, a potem rozwijać ją krok po kroku. Dlaczego? Bo chcę, żeby coraz bardziej wypełniała moje życie. Ale posłuchaj, nikt, naprawdę nikt nie może ci dać gotowej instrukcji, jak dojść do tego miejsca, gdzie spełnia się obietnica. Nikt nie poda ci dokładnej mapy, jak przejść od miejsca, w którym jesteś teraz, do Bożej obietnicy. Czy to mowa o uzdrowieniu, czy zaopatrzeniu, czy o czymkolwiek innym. Nikt nie zrobi tego za ciebie. Nikt nie może się za ciebie o to pomodlić. Nie ma osoby, która miałaby takie namaszczenie, by po prostu przekazać ci gotowe rozwiązanie. Nikt nie wyciągnie cię z długów i nie da ci recepty na finansową obfitość. Są ludzie, którzy próbują ci wmówić, że wiedzą na przykład, jak wychować twoje dzieci na wartościowych ludzi i manipulują tym, bo wiedzą, jak bardzo ci na tym zależy. To dlatego tak łatwo wykorzystać człowieka. Przekonać go, że musi zapłacić, że musi oddać kontrolę, musi dać komuś władzę nad sobą. Ale prawda jest taka, że nikt nie zrobi tego za ciebie. Oczywiście mogę ci podać zasady, mogę pokazać ci prawdę. Są pewne duchowe zasady, które zawsze działają, ale to, co naprawdę musi się wydarzyć, wydarzy się tylko między tobą a Bogiem. Tylko między tobą a Nim, przez Ducha Świętego. Między tobą a Nim. Tylko Nim. Rozumiesz? To On poprowadzi cię krok po kroku. Nie dostaniesz gotowej mapy, On sam będzie twoim przewodnikiem. I to On doprowadzi cię nie tylko do realizacji tej obietnicy, ale też do jej pełnego zrozumienia i doświadczenia. Dlaczego tak jest? Bo masz zdolność słuchania i podążania za Nim. Ale zanim to się stanie, muszę podjąć decyzję, czy chcę w to wejść, czy chcę wzrastać w tej obietnicy.
Bez podjęcia tej decyzji nie będziesz w stanie słyszeć Jego prowadzenia. Musisz wybrać obietnicę i zdecydować, że chcesz w nią wrastać. Musisz poprosić Boga, żeby cię poprowadził i dał ci siłę do uwierzenia w coś, czego jeszcze nie doświadczyłeś, a co brzmi dla ciebie jak zupełnie coś nieosiągalnego, no bo jeszcze nie masz tego doświadczenia. Biblia mówi, że Bożym pragnieniem jest, aby wszyscy byli zbawieni. To jest Jego pragnienie, żeby wszyscy byli zbawieni. Ale greckie słowo sozo oznacza coś więcej niż tylko zbawienie, o jakim myślimy. To też uzdrowienie, wyzwolenie, obfitość, pełnia życia, oddzielenie. Wszystkie te niesamowitości kryją się w tym słowie. To jest właśnie Jego najgłębsze i największe pragnienie dla nas. Ale samo to, że Bóg chce, nie znaczy, że to się dzieje automatycznie, że to się automatycznie stanie w twoim życiu. To wszystko wydarzy się tylko wtedy, kiedy ty pozwolisz na to w swoim sercu. Musisz przyjąć to i pozwolić, żeby to wydarzyło się w twoim sercu. Można powiedzieć, że sprowadzasz to na siebie, do swojego życia, do swojego serca. Dlatego tak ważne jest, byśmy poznawali Boga coraz lepiej. Żebyśmy nie tylko o Nim słyszeli, ale doświadczali Jego działania. W liście do Kolosan, w pierwszym rozdziale, wersety od dziewiątego do dziesiątego, napisane jest, że mamy wzrastać w poznaniu Boga. Nie tylko w teorii, ale w praktyce, w doświadczaniu. Zobacz, co tutaj czytamy od wersetu dziewiątego. Dlatego i my, od tego dnia, kiedy to usłyszeliśmy, nie przestajemy się za was modlić i prosić, abyście doszli do pełnego poznania woli Jego we wszelkiej mądrości i duchowym zrozumieniu, abyście postępowali w sposób godny Pana, ku zupełnemu Jego upodobaniu, wydając owoc w każdym dobrym uczynku i wzrastając w poznawaniu Boga. Zobacz, o czym tutaj czytamy. O poznaniu zbudowanym na doświadczeniu. O wiedzy, która przekłada się na doświadczenie. Dlatego muszę poznawać Jego imiona. W taki sposób poznaję Jego naturę. A następnie muszę osadzić się w poznaniu Jego natury w taki sposób, abym nie wahał się na temat tego, jaki On jest.
Now, when things take time,
Kiedy coś trwa dłużej,
you know, don't start complaining,
nie poddawaj się i nie narzekaj,
because a lot of people get frustrated.
Bo wielu ludzi się zniechęca, frustrują się.
Uh, they get discouraged. They start entering into fear. In other words, they're afraid that this thing is gonna never happen.
Boją się, że to, o czym czytają, nigdy się nie wydarzy.
No.
Ale ty nie idź w tą stronę.
I need to learn to guard my heart.
Naucz się strzec swojego serca.
And the way I guard my heart is,
Co to znaczy w praktyce? Strzec swojego serca.
okay, that, did that promise change from yesterday to today?
Zadaj sobie pytanie, czy ta obietnica zmieniła się od wczoraj? Czy dzisiaj brzmi już inaczej?
Because I'm not experiencing that promise today. No, the promise didn't change.
Skoro jej dzisiaj nie doświadczam? No nie, obietnica się nie zmieniła.
I change.
To ja się zmieniam.
I feel that it, it's not gonna happen to me.
Ja boję się, że jej nie doświadczam.
But the promise didn't change. Did God change?
A czy Bóg się zmienił?
No, God did not change.
No nie, On też się nie zmienił.
Did the finished work of Jesus change? No, it didn't change.
A czy dzieło Jezusa na krzyżu uległo zmianie? No nie, nie uległo zmianie. Prawda jest niezmienna. Obietnica jest niezmienna. Bóg nie zmienił się. Więc co tutaj jest zmienną? Ja. Moje emocje. Moje okoliczności. To one na mnie wpłynęły. I nagle pojawiły się we mnie te przytłaczające uczucia. Dlatego dziś obietnica wydaje mi się odległa. Tak bardzo, że w zasadzie zapomniałem o niej od wczoraj do dzisiaj. Ale problem nie leży po stronie Boga. On się nie zmienił. Jego obietnica też się nie zmieniła. Dlatego frustracja, zniechęcenie i strach muszą zostać zastąpione pokojem i radością. Muszę na nowo wybrać życie w jakości, którą już wcześniej doświadczałem, gdy byłem świadomy Bożej obietnicy. Wszystko, o czym Ci dzisiaj mówię, o Bogu, o tym, kim jesteśmy, co mamy, to rzeczywistość, do której już weszliśmy. Teraz musimy nauczyć się ją chronić. Bo tylko wtedy, gdy chronię doświadczenie Bożej obietnicy, mogę usłyszeć Jego głos w moim sercu. W Ewangelii Mateusza w trzecim rozdziale i drugim wersecie czytamy: W owym czasie wystąpił Jan Chrzciciel i nauczał na pustyni judzkiej: nawróćcie się, upamiętajcie się. Nie tylko Jan o tym mówił. W języku greckim to słowo oznacza coś, co trzeba robić stale. Nie, nie ma mowy o jednorazowym akcie, ale tutaj mowa jest o ciągłym procesie. Nawrócenie się to postawa, którą trzeba pielęgnować.
Gdy wpadam w zniechęcenie, potrzebuję się nawrócić, czyli upamiętać się, spokutować, wrócić, ale nie do tego, kim byłem, ani do tego, co zrobiłem. Mam wrócić do prawdy o tym, kim jest Bóg. Przypomnieć sobie, że to On mnie stworzył na nowo, że to On mnie uczynił sprawiedliwym i godnym Jego obietnic. Nie ja, On. Jedyne, co muszę zrobić, to przypomnieć sobie tę prawdę i wejść w nią na nowo. Jezus mówi: nawróćcie się, przemieńcie swoje myślenie, bo blisko jest Królestwo Niebieskie. A Królestwo Niebieskie to zasoby, to wszystko, czego potrzebuję i ja mam do tego dostęp. Więc dlaczego mam patrzeć na system tego świata albo na swoje stare doświadczenia? Jezus mówi: zmień myślenie, bo Królestwo jest już tutaj, już zostało ci dane, a w nim wszystko, czego kiedykolwiek będziesz potrzebować. W Ewangelii Mateusza cztery siedemnaście czytamy: odtąd Jezus zaczął nauczać, nawróćcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Więc w każdej dziedzinie życia mamy zmienić swoje myślenie. Musimy zmienić swoje myślenie, nawrócić się. Potrzebujemy nawrócenia, zmiany myślenia, która czerpała z różnych denominacji, z legalizmu, skrajnego liberalizmu. Musimy odwrócić się od własnych starych schematów myślowych, od swoich map. Jezus mówi: zmień myślenie, bo Królestwo jest już tu i teraz. W języku greckim to czasownik w formie dokonanej. On oznacza, że coś zaczęło się w przeszłości i zostało dopełnione w teraźniejszości. Innymi słowy, Królestwo już przyszło i jest teraz dostępne.
Keep repenting continuously every day. Because repenting puts me in an environment I can what is
Ale klucz jest taki. Muszę codziennie pokutować, wracać do Jego sposobu myślenia. Codzienne nawrócenie otwiera mnie na prowadzenie Ducha Świętego, z którym spędzam czas, bo On pokazuje mi, jaki powinien być mój następny krok.
spend that God. Great. I'm gonna stop here.
Na tym dzisiaj zakończę.